Cześć, jestem Marysia, a to jest...
A jestem Ania. A ja Nikola.
Dzisiaj otworzymy dwie gry. Cortex zieloną i Cortex białą. Zacznijmy od zielonej.
Zielona i fioletowa to są łatwiejsze wersje od 6 lat. Biała i niebieska to są wersje od lat 8.
8.
Także zielona i fioletowa dla młodszych graczy, a biała i niebieska trochę trudniejsza dla starszych graczy. Fioletową i niebieską już od jakiegoś czasu mamy.
Jest bardzo krótka instrukcja.
Tak jak w poprzednich, nie?
Tak jak każdy.
Poskładane.
Są mózgi.
Tak, mózgi podzielone na części. Nikolka, możesz wyciągnąć te mózgi z wytłaczanki? One są podzielone na takie małe części, nie? Nikola, pokaż nam jakieś części.
Są różnych kolorów.
Tak, różnych kolorów takie elementy.
Są karty. To możesz pokazać?
Tutaj będą chyba dotykowe, co? Karty, Marysia, te co tu masz?
Tutaj będą chyba jakieś dotykowe karty, że dotykać będzie można je.
W tych nowych wersjach, w białej i w zielonej, jest też 8 nowych wyzwań.
O, proszę.
Te gry można też ze sobą łączyć. Można białą łączyć z niebieską i zieloną z fioletową.
Są dotykowe obrazki.
Czekaj, czekaj, bo ja przybliżyłam.
Są dotykowe obrazki takie, że można poczuć jakie
Struktura jest.
Fakturę taką.
struktura, faktura. Są motylki i pionki są. I
Okej, a pokaż kilka kart tamtych z wyzwaniami. Znaczy z zadaniami, jakie tam będą do zrobienia.
są, że można chyba...
Takie jakieś. No, zobaczymy później, o co tam chodzi. No, tu są, Marysia, takie same. Weź jakieś inne kategorie jeszcze pokaż. Także są nowe kategorie zupełnie jakieś pewnie.
Te są chyba do tego, żeby zobaczyć tam te dotykowe.
Dotykowe.
Są takie.
Okej, może nie będziemy wszystkich zdradzać. Także na pewno są jakieś nowe tutaj kategorie. Okej, to Nikolka, spakuj zielonego, a otwieramy białego.
Jak już otworzymy, to też pokażemy, jak się gra, nie? W podstawową wersję. Dla tych, którzy jeszcze nie znają Cortexa, nie wiedzą, jak się w ogóle gra. Mhm. I co tam, Ania, mamy?
Jest instrukcja.
Instrukcja takiej samej wielkości jak w poprzednich wersjach.
Są tutaj mózgi i są karty.
Są mózgi, też tak jak w poprzednich. Mhm. I karty. Ok, otwieramy. Mózgi są chyba takie same, nie? We wszystkich częściach.
Mózgi są takie same. Mhm.
Szczelnie zapakowane. Pokażcie, jakie są karty, Marysia, w tych dotykowych.
Dotykowych są
Papuga, piłeczka,
Mhm. Do kamery, dziewczyny, musicie odkręcić. Mhm.
jest trawka,
No tak, także nowe karty dotykowe.
malina, orzechy,
Super, te karty są po prostu świetne, nie? Niektóre są ślizgie, niektóre są matowe, mają naprawdę super różne
żuczek.
i kastet.
faktury. Ale łatwo jest zgadnąć, dotykając, co jest pod spodem?
No tak.
Nie, nie.
Nie, no ciężko.
Jak już się pozna grę, to na pewno chyba łatwo.
Trochę łatwiej pewnie wtedy, tak? Zapamiętać. Mhm. Ale mimo wszystko są niektóre faktury tak zbliżone, że ciężko.
I są różne karty.
Mhm. O, i też nowe jakieś zadania. Mhm. Też jest labirynt.
I jest do ułożenia.
Mhm.
I tu jest do dotykania, są te karty.
I tak.
Mhm. A odwróć, Marysia, z tyłu, jakie tam są kategorie na przykład?
Orzech 1,
O, tu coś pewnie coś jest jedno, jakieś, tak, super, nowe kategorie, także zaraz sobie doczytamy, co tam się robi.
gwiazdka, labirynt.
Mhm. Fajne jest też to, że można sobie te karty łączyć z wersjami.
Jeszcze są takie, o.
Mhm, super. Dobra, to chowamy Cortex biały do pudełka i przygotowujemy niebieski. Pokażemy teraz, jak się gra.
Chowajcie, a ja przygotuję. Tutaj karty chowajcie.
Tutaj ładnie schowam karty.
Czekajcie.
I gry są bardzo podręczne, więc do torebki szybko można je schować.
Mhm. Super, tak. Mhm. Przystawcie na bok, żeby Wam nie przeszkadzał. Na bok.
Pokażemy teraz, jak można zagrać w grę Cortex, wersję niebieską.
Mhm. Tak, podstawową wersję. Co, Marysia, robisz? Najpierw rozkładamy karty dotykowe.
Rozkładamy karty, żeby...
Nikolka, przestaw sobie te fioletowe pudełko Cortexu, bo nie będziesz widziała dobrze kart. Tak, i każdy się przygląda kartom teraz przez 10 sekund, tym dotykowym. I po 10 sekundach je zakrywamy. No, Ania, możesz pozbierać już.
I układamy w stosik i tasujemy. Na boku wysypujemy sobie elementy mózgów.
Nie. Nie.
Kładziemy karty dotykowe z boku.
I pokażemy Wam, do czego służą karty, kategorie.
Tak, jakie są kategorie? Co między innymi można tam na przykład robić w Cortexie?
W takiej karcie mamy dobrze dołożyć na przykład do klocka, żeby dopasować element.
Dopasować element trzeba, tak. Czyli jak pojawi się taki symbol, to musimy dopasować element. Ok, następna karta.
Tutaj jest labirynt i
Czyli musimy znaleźć odpowiednią drogę.
odpowiednią drogę, dojście. O, tak wygląda na przykład.
Na przykład taka karta.
A tutaj szybko wszystko trzeba zapamiętać i jeśli się zapamięta, to trzeba klepnąć na tą kartę i wszystko wypowiedzieć.
Tak, zawsze jak już szybko będziemy znali odpowiedź i rozwiązanie zadania, to trzeba klepnąć kartę, żeby jak najszybciej odpowiedzieć i udzielić prawidłowej odpowiedzi.
Taka karta wyzwanie, czyli na przykład jak zobaczymy taką kartę, to trzeba ją nacisnąć
No nie, ten, który pierwszy, ten, kto poprzednio zdobył kartę,
a ten, kto po pierwsze zdobył kartę, ten dostanie...
dostaje wyzwanie i ma szansę, żeby kartę tą dotykową odkryć, tak? I wtedy pozostali gracze, kiedy jest taka karta z wyzwaniem, pozostali gracze temu graczowi, który w poprzednim ruchu zdobył kartę, wybierają jedną kartę z wyzwaniem i on z zamkniętymi oczami musi odkryć, co tam na tej karcie jest i zgadnąć.
Tak.
I jak uda mu się zgadnąć, to od razu otrzymuje jeden mózg. Ta karta, którą trzymasz?
A ta jest karta do... Trzeba znaleźć parę, ale nie zawsze jest w tym samym kolorze.
Odwróć, pokaż nam przykładową kartę.
Tu na przykład będzie żyrafa.
Tak, żyrafa, ale żyrafy są w różnym kolorze. Taki sam kształt, no.
Tutaj trzeba znaleźć, ile jest więcej przedmiotów.
Czego jest najwięcej?
Tutaj trzeba dotknąć elementy na twarzy lewą lub prawą ręką
Odpowiednią ręką. I odpowiednim palcem, tak?
i odpowiednim palcem.
Mamy numerki palców i ręce na kolory i odpowiednim ręką i odpowiednim palcem trzeba dotknąć odpowiedniej części ciała.
A jeśli zobaczymy taki symbol, to jeśli będziemy mieli na przykład taką, tu będziemy mieli na przykład jak jest red, to powinno być w czerwonym kolorze, a tutaj będzie
Czyli musimy odpowiedni napis do odpowiedniego koloru, czyli po angielsku mamy napisy i prawidłowo to byłoby wtedy, kiedy mamy na przykład napis orange i on byłby pomarańczowy.
tak.
Ok, no to odłóżcie sobie na bok i zaczynamy, tak? Spróbujemy zagrać. Dziewczyny, skupienie.
Odłóżcie sobie, Marysia, instrukcję trochę dalej, żeby Wam nie przeszkadzała. No i odkrywamy. I teraz odkrywamy jedną kartę. Pierwsza nasza karta to jest labirynt, więc trzeba będzie znaleźć prawidłową drogę. I kto pierwszy klepnie i powie odpowiedni symbol. Odkrywamy.
B.
Dobrze?
Tak.
Dziewczyny sprawdzają. Pokaż nam, Marysia, kartę. Super, Marysia, dobrze. I teraz tak, Marysia bierze kartę przed sobą zakrytą i przed sobą można mieć tylko 4 karty maksymalnie, tak? Gdyby komuś się udało zdobyć piątą kartę, to musi zdecydować, z którą ją zamienia i którą kartę odkłada na bok. Jeżeli zdobędziemy dwa takie same symbole, to wymieniamy te dwa symbole, te dwie karty na jeden kawałek mózgu, tak?
Mamy
I wygrywa osoba, która zdobędzie 4 kawałki mózgu. Ok, następna karta.
Czyli
Odkrywamy. Teraz mamy, aha, kartę dotykową, czyli wyzwanie. Czyli Marysia zamyka oczy, a dziewczyny wybierają jedną kartę wyzwania dla Marysi. Pokażcie nam, dziewczyny. Ok, dziewczyny wybrały taką kartę i zakrytą Marysi podają. Marysia z zamkniętymi oczami. Zamknięte, zamknięte, nie podglądamy. Nawet jak masz kartę odwrotnie.
chyba to jest miś albo jakiś owoc lub mech.
No to co? No to szybko, to co?
No to ja stawiam na misia.
Miś. No niestety, nie udało się.
Nie, to jest brzoskwinia.
Gdyby się udało, to Marysia otrzymałaby od razu kawałek mózgu. Odkładamy na boczek. Marysia, odkładasz tą kartę na boczek. I odkrywamy następną. Teraz odpowiednią ręką trzeba dotknąć odpowiedniego ucha.
Już.
Pierwsza.
Dobrze, Ania była pierwsza, tak. Ania zdobywa kartę, odwróć ją sobie. Prawą ręką, drugim i czwartym palcem trzeba było dotknąć prawego ucha. Ok, teraz trzeba będzie znaleźć parę.
Parę.
Miś polarny.
Tak, udało się?
Tak.
Można też karty wykładać nie na ten stosik, tak jak dziewczyny teraz robią, tylko obok sobie wykładać, tak? Dziewczyny, pokażcie, jak będziecie obok wykładały, będzie Wam łatwiej klepać. Tylko przesuńcie sobie stosik, żeby każda dobrze kartę widziała.
Orangutany.
Najwięcej jest orangutanów. Dobrze, to Marysia, zdobywasz kartę. No i wykładamy następną. Tu trzeba dopasować dobry element pasujący.
C.
Dobrze. Maryśka tu mistrzyni. Ile masz, Marysia, kart? Poczekaj, Ania.
4.
4 karty, więc jak teraz Marysia zdobędzie jedną kartę, to będzie musiała wymienić którąś. Ok. Odkrywamy. Trzeba dopasować element.
B.
Dobrze. I teraz gdyby Marysia, gdyby nie Ania, a Marysia zdobyła ten element, Marysia, weź na chwilę od Ani kartę, to musiałaby wymienić, czyli jedną kartę by odrzuciła. Odrzuć, Marysia, najpierw jedną kartę którąś.
Kartę.
Na przykład tą by wymieniła, tą by odrzuciła i teraz ma parę. Pokaż, Marysia, parę, jak będzie wyglądała. I taką parę kart można wymienić na jeden element mózgu. Czyli odrzucamy tę kartę i bierzemy jeden element mózgu. Super. I kto pierwszy zdobędzie takie 4 elementy, ten wygrywa. Lubicie grę Cortex?
A tak.
Tak.
Super. No to polecamy również. Bardzo fajna gra. Ćwiczy wiele różnych umiejętności, także warto sobie trenować i próbować. Zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci.
Pa.